Siemanko, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Nowa seria na kanale Ice Tower. Icy Tower. Oj. Próbujemy, moi drodzy. Mój rekord to jest sto czterdzieści. A niektórzy nawet po tysiąc mieli, moi drodzy. Próbujemy. O. pięćdziesiąt. Nie umiem jeszcze grać w to dobrze, moi drodzy. Nie, nie, tu... Łe, pomyliłem się, sorry. Niektórzy z was grali pewnie na informatyce w to. Próbujemy jeszcze raz. Poczekajcie, tak. O. Jest dobrze, moi drodzy. Dobrze jest. O. Bym chciał do stu doskoczyć. O, pięknie, moi drodzy. Czy, czy do stu nam się uda? Napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz rekord. O, dobrze, moi drodzy, dobrze. Lecimy na sto dziesięć, dobrze jest. sto dwadzieścia. Kurczę, moi drodzy, nie udało się, ale sto dziewiętnaście. Łe, <laughs> dwa. Słabo, moi drodzy, słabo, słabo. Ostatni raz w tym odcinku. Coś mi idzie teraz. Ale ładnie nam zrobił, moi drodzy.
To stara gra dwa tysiące pierwszego roku. Jak się nie mylę. Dobrze, dobrze, moi drodzy. Ja. Ostatni raz, moi drodzy, w tym odcinku zobaczymy, jak jesteśmy czasowo. Dobra. To jeszcze raz możemy zagrać. Moi drodzy, zero. Jeszcze raz. Takie coś. O, to jest fatalnie. Ostatni raz, moi drodzy, w tym odcinku, bo jeszcze czas mamy. Już umiem coraz lepiej grać w tą grę. Moi drodzy. Czekajcie, bo mi tu newsy wyszły. Moi drodzy, trzymacie kciuki za mnie. Bo się teraz zrobiło nerwowo. Nie! Jeszcze raz, mamy czas, spokojnie. Musimy dojść do, do, dojść do stu. Ale fajny. Ale, ale fajny nam zrobił. Jest dobrze.
No, trzymajcie kciuki za mnie, moi, moi, moi drodzy. Tą grę sobie ściągniecie w internecie. Link na ten temat w opisie. Jak zrobić maseczkę chirurgiczną za darmo, samemu. Jest dziewięćdziesiąt, tylko dziesięć. Ale nam się udało. No. Jest! sto! Ale a to coraz szybciej idzie. Musimy się sprę... sto dziesięć, sto czterdzieści mój rekord. Mam zamiar pobić przy was. No dużo nie brakuje. Cał. Ale mam ręce całe spocone. Tylko dziesięć, tylko dziesięć, tylko dziesięć. Nie! Dwa punkty, dobrze. To w takim razie ja się z wami żegnam, mówię wam na razie, mam do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.